Cześć babcia, co tam u ciebie? Widzę, nową chustę kupiłaś. Ja tak kupiła, to z opieki dostała, że poszła na łopał tam napisać, bo nie Helena nie chciała jeść, nikt nie chciał jeść. Poszła napisać opał, żeby mi przyznali i dali mi taką chustę. O. A ode mnie troszkę wódką tak zaciągało. Pani się pyta, czy problem z alkoholem mam. Ja mówię do niej, a gdzie problem z alkoholem? U nas monopolowy cały czas otwarty. Gorzej z pieniędzmi. To mi jeszcze rentę alkoholową dali. Widzisz, fajna, fajna. No a co, ty nie pracowałaś nigdzie? Pracowała ja. Dwa dni w P G R-ze przerobiła. Weź do roboty, to mnie spieszyło. Każdy mnie mówił, jedź do roboty, bo ty nic na starość nie będziesz miała. One teraz po dwa tysiące? Ja mam tysiąc osiemset. Za prąd mnie płacą, za wodę mnie płacą. Opał mnie dadzą, na co mnie więcej, na co mnie więcej. A one mówiły, jedź do roboty. No teraz garba, przepukliny. Och, Zośka też robiła w P G S-ie już. Młoda taka, siedemdziesiąt cztery lata poszła do piachu. A ja się trzymam. A, widzisz? Ty w Tosiu też nie pracy, bo to nie opłaca się. Idź na te ZUSy teraz, o dzieci narób, te pięćset plusy dawają teraz, osiemset plusy. Chłopie, na co cię pracować? Ja ci mówię, babcia, ja pracuję, bo się rozwijam. Ty co w życiu osiągnęłaś? W ogóle na kogo ty głosowałaś, weź mi powiedz. A mnie co starą obchodzi, które rządzą? Które rządzą? Tamci dawali, ci będą dawać. Co mnie tam? Tam dużo mnie zostało? Ważne, że dają.